W porządku obrad znalazło się 15 punktów. Na początku pani Artwińska, kierownik Rejonowego Urzędu Pracy, przedstawiła problemy bezrobocia na terenie miasta i gminy. Na terenie działania urzędu na dzień 31 maja 1995 roku jest 3715 osób bez pracy, a z tej liczby 41% nie posiada prawa do zasiłku. Natomiast pod względem wykształcenia z liczby 100% z wyższym wykształceniem mamy 1%, średnim ogólnokształcącym 8%, średnim zawodowym 15%, zawodowym 46%, a podstawowym 30%. Pod względem wieku największą liczbę bezrobotnych stanowi przedział od 18 do 24 lat, jest to 40%, od 25 do 34 lat 27% i od 35 do 44 lat 24%. Rolnictwo miasta i gminy Wolsztyn było kolejnym problemowym punktem sesji. W latach 1989-94 stworzono prawne podstawy rynkowego ustroju gospodarczego. Powstały instytucje o zasadniczym znaczeniu dla gospodarki rynkowej. Niestety tej przemianie towarzyszyły zjawiska ujemne, np. ograniczenie popytu na produkty żywnościowe, uwolnienie cen produktów żywnościowych spod kontroli administracji oraz zniesienie dotacji do tych produktów, jak i do środków produkcji. Raport przygotowany przez urząd był bardzo obszerny i osoby zainteresowane mogą zapoznać się z nim w biurze Rady. W kolejnym punkcie radni zajęli się sprawą inwestycji drogowych w rejonie ulic Osiedlowej, Okrężnej, Wrońskiego i Wiśniowej. Na sesję przybyli mieszkańcy tych ulic, którzy starali się przekonać radnych o zmianie kolejności inwestycji. Dyskusja mieszkańców z członkami Rady trwała ponad pół godziny i była bardzo burzliwa. Uzgodniono, że do sprawy wróci się we wtorek 13 czerwca. Kolejnym istotnym punktem była sprawa rozwoju turystyki w mieście i gminie Wolsztyn, a konkretnie kwestia budowy ośrodka rekreacyjnego Parkowa. Wiele problemów wzbudziła lokalizacja ośrodka. Niektórzy radni uważali, że taka budowa naruszyłaby ekosystem parku. Cała dyskusja okazała się bezpodstawna w związku z tym, że zarząd nie rozpatrywał tej sprawy na spotkaniach. Po formalnym wniosku pana Wójtowicza Rada upoważniła zarząd miasta do prowadzenia rozmów z kapitałem obcym o lokalizację ośrodka z wyłączeniem parku. O skomentowanie pozostałych punktów poprosimy przewodniczącego Rady Miejskiej w kolejnym naszym programie.
Poddane będą musiały być także renowacji budynki wzdłuż tych ulic, kolorystyka, wypłonienie ścian, posągów, chodniki itd.
Wykopał się głęboki na ponad 3 metry rów. Tam jest mu.